Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie materiał dotyczący pracy z bębnem, raczej takie absolutne podstawy, fundamenty. Sam w swojej działalności często korzystam z bębna i każdego bym zachęcał również, żeby do swojego grona narzędzi, instrumentów magicznych włączył bęben, ponieważ bęben jest czymś więcej niż przedmiotem, więcej niż kolejnym instrumentem magicznym. Bęben jest towarzyszem i o tym też sobie porozmawiamy. Pierwsza podstawowa rzecz to przy wyborze bębna, czy decydujemy się na samodzielne wykonanie takowego, na przykład pod okiem specjalisty, który nam powie, jak tą skórę naciągnąć, jak te sploty wszystkie zrobić, czy też po prostu bęben kupimy. Niezależnie jednak od tego, na co się tutaj zdecydujemy, powinniśmy przemyśleć, jaki rozmiar nam odpowiada oraz materiał, z jakiego bęben będzie wykonany. Mój bęben ma 48 cm średnicy. Jest raczej większym bębnem i mogłoby się wydawać, że nie wiem, im większe, tym lepsze, może lepszy dźwięk, i chociaż faktycznie rozmiar jest jednym z czynników wpływających na dźwięk, jaki bęben wydobywa, to jednak rozmiar niekoniecznie musi być zaletą i większy rozmiar musi być zaletą, ponieważ kiedy chciałbym zabrać bęben do lasu albo w podróż, poręczniejszym byłoby coś mniejszego. Jeżeli zamierzacie się przemieszczać często na jakieś duże odległości, podróżujecie, to wtedy faktycznie warto wybrać bęben mniejszy. Mniejszy nie znaczy gorszy. Jednakże istotniejszym niż rozmiar jest materiał, z jakiego bęben wykonujemy, ponieważ skóra jest częścią zwierzęcia, posiada jego energię i bęben sam w sobie posiada również energię zwierzęcia, którego skóra nam posłużyła, jak również jego duszę. Dusza zwierzęcia staje się naszym bębnem, zamieszkuje go. I jest różnica w energetyce zwierzęcia hodowlanego oraz zwierzęcia, które było wolno żyjące. Bębny najczęściej wykonuje się ze skór kozy, krowy, ale też sarny czy jelenia. I jak mówiłem, jest różnica między zwierzęciem, które było całe życie wolne, a które pochodzi z hodowli. Niezależnie jednak również od tego wyboru, my i tak musimy ustanowić naszą indywidualną więź, nasze partnerstwo z bębnem. W tym celu łączymy się z nim w naszej takiej pierwszej podróży. Szamani mawiają, że bęben jest wierzchowcem szamana. Więc zanim wybieramy się w drogę, warto w ogóle oswoić się ze zwierzęciem, jakiego mamy zamiar dosiąść. Tak też właśnie jest z bębnem, gdzie to najpierw ustanawiamy warunki pracy za pomocą intencji i takiego stanu transowego osiąganego przez jednostajne uderzanie w jedno miejsce możemy odbyć taką naszą pierwszą podróż do bębna, gdzie poznajemy jego imię, określamy nasze zasady współpracy, zapoznajemy się i dopiero to jest taki, można powiedzieć, pakt, to jest przypieczętowanie. Należy traktować bęben jako żywą istotę, jako towarzysza, jako kolejnego z naszych opiekunów, przewodników. To nie jest tylko przedmiot, który ma gdzieś sobie stać. Chociaż przyznam, że bębny oczywiście potrafią być bardzo piękne i również na tym poziomie fizycznym potrafią zachwycać. Mój bęben wykonany jest akurat ze skory kozy, przy czym w moim indywidualnym przypadku jest to decyzja absolutnie świadoma, ponieważ jak widzicie, ja tutaj mam rysunek drzewa światów. To jest Yggdrasil z mitologii nordyckiej. Są tutaj też runy. Ja ogólnie pracuję z runami i z energią bogów nordyckich. Odyn, Wszechojciec, jest moim opiekunem, a koza, kozioł jest symbolem, który w mitologii nordyckiej często się przewija. Na przykład kozły ciągnęły latający rydwan boga Tora. Więc akurat w mojej konwencji energetycznej, że tak to ujmę, skóra kozy jak najbardziej ma swoje miejsce, ale i tak kiedyś bym chciał bęben ze skóry jelenia. To już myślę, że mógłby być taki mniejszy, z którym mógłbym łatwiej podróżować właśnie do lasu. Sam bęben jest również energetyką żeńską, natomiast pałeczka jest energetyką męską, jest symbolem męskim, więc kiedy dochodzi do spotkania takich dwóch energii, dobrze by było, aby to było coś harmonijnego, subtelnego, a nie efekt trzepania dywana. Dlatego kiedy użytkujemy bębna, raczej to nie są uderzenia z całej ręki, ale raczej praca nadgarstkiem i częściej jest to uderzanie w jedno konkretne miejsce, wybijając rytm, który może stać się transowy.
Natomiast jeżeli chcemy osiągać różny dźwięk, to tak, rozmiar oczywiście decyduje o dźwięku, który bęben wydobywa, decyduje rodzaj skóry, decyduje naciąg skóry, a naciąg skóry jest zaś uzależniony od temperatury oraz wilgotności otoczenia. Gdybyśmy bębnili przy ognisku, mogłoby się zdarzyć na przykład wieczorem, że bęben stanie się zbyt zawilgocony, przez co nie będzie tak ładnie rezonował, więc można go osuszyć nieco przy ognisku, oczywiście uważamy z tym. I jednocześnie, gdy bęben jest przesuszony, ja obecnie tutaj mam w miejscu, gdzie nagrywam, mam dosyć sucho i ten dźwięk mojego bębna jest dość płaski. Ja wiem, na co stać ten bęben. Ja wiem, że kiedy, nazwijmy to, jest w formie, to w domu odzywają mi się szafki, szklanki, wszystkie garnki, to wszystko drga. Natomiast jeżeli jest sucho, ten dźwięk staje się płaski. W różnych miejscach również jest inny dźwięk. Inny dźwięk osiągamy bliżej środka, inny bliżej krawędzi. Ja zwykle uderzam pomiędzy tymi skrajnościami, uderzam mniej więcej tutaj, ale jeżeli chcemy podróżować po bębnie, jest to oczywiście jedna z opcji. Inny efekt osiągamy też zarówno, czy decydujemy się na zwykłe uderzenie, czy takie przeciągnięcie. Decyduje też materiał, jakim owinięta jest pałka, czy jest miękka, twarda, czy gramy rękami. Kolejna rzecz to jest w ogóle rytmika, jaką posługujemy się, ponieważ sam rytm oraz siła uderzenia to kolejne czynniki różnicujące melodię naszego bębna. I biorąc do kupy wszystkie te czynniki, o jakich mówiłem, sprawia to, że jesteśmy w stanie osiągać pieśń, która dobrze przekazuje nasze emocje. I zauważyłem sam po sobie, że nie ma co planować, rozplanowywać, ok, tutaj będę liczył tyle taktów, tutaj uderzę silniej, tutaj słabiej. Najlepiej jest, kiedy my się po prostu poddajemy i jednamy się właśnie z tym bębnem, nawiązujemy połączenie. Rytm sam przychodzi i podobnie jak nasz śpiew, nawet nie musimy znać słów, to wszystko wychodzi płynnie i osiąga harmonijną całość. Ja również unikam uderzania właśnie w sam środek, a już na pewno mocny, ponieważ tutaj na splocie Tutaj na splocie mawia się, że mieszka właśnie dusza naszego bębna, więc to miejsce omijamy, ale nasz bęben również może zamieszkiwać, być nośnikiem innych energii, które w jakiś sposób przywołamy na przykład poprzez określone ozdoby na jego powierzchni. Jeszcze wracając do wyboru bębna, pamiętajmy, że bęben również po części wybiera nas. Jak mówiłem, mój bęben jest kupny, jak również nie ja wykonałem rysunek. Można powiedzieć, że zdecydowałem się na gotowca, ale w momencie, gdy zobaczyłem ten bęben, ja jeszcze nie wiedziałem, że go kupię, nie miałem wtedy rysunku, on też wybrał mnie. Na jakimś poziomie czułem, że tak to się chyba skończy, chociaż ja sam się jeszcze wahałem. Rysunek powstał później na moje życzenie i tutaj zmierzam do tego, że nie ma co aż tak bardzo sugerować się samodzielnym wykonaniem bębna, bo to samodzielne wykonanie, jak mówiłem, to złożenie go, naciągnięcie, a części dostajemy gotowe i robimy to pod okiem kogoś, kto się zna. Natomiast w dawnych czasach stworzenie bębna od podstaw to było ścięcie drzewa, które wpierw wybraliśmy, odpowiedniego oczywiście. To był cały złożony proces, więc nie mitologizowałbym do rangi jakiejś wielkiej legendy składanie bębna współcześnie, kiedy dostajemy po prostu gotowe elementy. Ja wolę mieć sprzęt, który powstał, stworzony przez kogoś, kto wie co i jak. Ja również nie potrafiłbym wykonać akurat takiego rysunku, być może zniszczyłbym powierzchnię, więc cieszę się, że ktoś mógł to zrobić dobrze. Natomiast kiedy już uzyskujemy bęben, to nawet przed tą pierwszą podróżą zapoznawczą, o której wspominałem, bęben można, nawet warto, przebudzić, poświęcić. I w tym celu możemy na przykład na niego splunąć i rozetrzeć naszą ślinę jako taką naszą sygnaturę energetyczną, którą przypieczętowujemy tą znajomość. Takie przebudzenie bębna robiono również krwią. Są różne obrządki, ale myślę, że splunięcie jest takie najbardziej oczywiste. Każdego dnia też, gdy się budzę, to ten bęben gdzieś tam głaszczę, on nie spoczywa w futerale, cały czas stoi na straży, więc mówię, to jest więź jak z żywą istotą. Często też korzystam z bębna nie w celu jakiejś podróży, a dla zwykłego relaksu. Biorę go po prostu na chwilę, bębnię sobie, żeby się troszeczkę odprężyć i wtedy to nie są jakieś skomplikowane techniki, tak jak mówiłem wcześniej, to się robi intuicyjnie, na czuja. Natomiast kiedy miałbym bębnić dłuższą sesję jakiejś podróży, Wtedy bęben raczej trzymam w taki sposób, żeby nie dotykać ramy. On bywa ciężki, ale można wesprzeć łokieć, drugą rękę też można gdzieś na czymś oprzeć i to jest tylko praca nadgarstkiem w jedno miejsce, ruch jednostajny, ale jeżeli mówimy tutaj oczywiście o podróży z bębnem, no to w momencie, gdy podróż ma dobiegać końca, zmieniam rytm. Tak, żeby odróżnić ten moment, zaakcentować moment powrotu, dać taki wyraźny sygnał. Na przykład jeżeli mój rytm, nie wiem, czy to będzie dobrze słychać w nagraniu, jeżeli utrzymuję rytm w rodzaju i nagle zmieniam. I następnie wracam z powrotem do pierwotnego rytmu, tyle że ja lubię, żeby był troszeczkę przyspieszony. Chodzi o to, że ten sygnał do powrotu jest sygnałem do powrotu, następnie odbywa się ta podróż, która ma wyprowadzić z tego transu. Ja pierwszą taką podróż, pomijając samą podróż do bębna, to odbyłem w celu uzyskania takiej akceptacji i pojednania się z energią zwierząt, których szczątki mam w mieszkaniu, ponieważ mam dwie skóry z lisa, mam czaszki jeleni i no wiecie, to jest energia istot martwych. I chciałem uzyskać jakby akceptację tych zwierząt, żeby zgodziły się na to, bym mógł trzymać ich szczątki w mieszkaniu. I komunikacja ze zwierzętami nie jest taka, jak mogłoby się wydawać. Też różni ludzie mają różne oczekiwania. Niektórzy oczekują wirtualnej rzeczywistości albo rozmowy z kimś takiej bezpośredniej jak człowiek z człowiekiem. Natomiast kontakt ze zwierzętami odbywa się bardziej na płaszczyźnie odczuwania pewnych emocji. To jest przekaz, który ciężko byłoby przeformułować na słowa. To jest inny kod komunikacyjny, ale jak najbardziej odczułem akceptację ze strony tych zwierząt. Więc to było dla mnie takie bardzo wyraźne, nie do pomylenia z niczym, ale jednocześnie to oczywiście nie były słowa. Mówiłem o podróżach, więc zgaduję, że być może ktoś nie do końca wie, jak taka podróż w ogóle ma wyglądać, więc opowiem o tym, ale tak bardzo pokrótce, bo to jest temat szeroki i wykraczający poza tematykę tego nagrania, które miało być takim absolutnie fundamentalnym. Więc podróż szamańska jest to podróż do jednego z trzech światów, górnego, środkowego lub dolnego, gdzie górny zamieszkują istoty wzniesione, mistrzowie, wyższe byty.
Świat środkowy to jest głównie ten nasz, więc jeżeli podróżujemy do przeszłości, przyszłości, to podróżujemy przez świat środkowy. Natomiast świat dolny, nie warto się sugerować, że dolny to nie wiem, coś złego może. Nie, to jest świat taki elementarny, pierwotny. Tam znajdziemy zwierzęta mocy, tam znajdziemy żywiołaki, energię roślin, natury. I nasza podróż rozpoczyna się zazwyczaj w naszym indywidualnym miejscu mocy. Warto sobie stworzyć takie miejsce. Może to być jakieś rzeczywiste miejsce, które mamy we wspomnieniach, albo może to być jakby nasz projekt. Ja mam akurat projekt, gdzie wkraczam do takiego mojego świata przez bramę. Ona się zamyka, on to ma swoją charakterystyczną geografię. Są różne miejsca startowe w obrębie tej mojej krainy i stamtąd dopiero wyruszam dalej. Przy czym niekoniecznie się zastanawiam, do którego ze światów podróżuję, bo to wychodzi płynnie, ponieważ podróżujemy za pomocą intencji, wyrażamy ją jasno, nasi opiekunowie nas prowadzą i oni już wiedzą, gdzie prowadzą. I to przejście do innych światów odbywa się symbolicznie, różnie. To może być wejście do groty, wejście do dziury w drzewie, skok ze skały, lot. To już zależy od indywidualnych czynników, naszych preferencji, naszych zwierząt mocy. Ta doza indywidualizmu jest istotna, ponieważ każdy w swojej pracy ma swoje, nie chcę mówić narzędzia, ale wypracowane metody. I na przykład szamani niekiedy, jeżeli udają się w celu odzyskania cząstek duszy kogoś, to mogą posiłkować się kamieniami, w których te cząstki duszy są przechowywane. Następnie te kamienie układają na ciele osoby, której pomagają. Mogą też wdmuchiwać części duszy w serce albo w czubek głowy. Jednakże odzyskiwanie duszy to jest coś, czym ja się nie zajmowałem, więc mówię to tylko teoretycznie, to nie jest akurat coś, w czym ja biorę czynny udział. Myślę, że na ten moment skończymy. I co? Dziękuję za wysłuchanie. Życzę wspaniałego dnia i do następnego. Cześć.